Yeah, I think uh, we played really good ball, uh, like last game. In the first half, we completely uh, had this game under control, uh, scored a goal, and um, second half, it was uh, quite clear that uh, Zagłębie Lubin, which is for me uh, a very good team, uh, that they took risk more, that they invest more, and um, yeah, after the second goal, um, unfortunately we conceded an unnecessary goal, um, and then it was a hard fight until the end. I'm uh, happy about this win. It was an important win and uh, hard, tough game. Both teams um, uh, fight it until the end. The numbers which I saw uh, after this game were extremely high. Uh, total distance, uh, high speed runnings, uh, uh, average speed. So both teams today uh, put all in about energy, and um, I think all in at the end we deserve this win.
Pięciu młodzieżowców, wliczając Muciego, w pierwszym składzie, i chciałem zapytać głównie o postawę Igora Strzałka, bo to taki jego debiut w pierwszej jedenastce.
I like him. He's a, a young um, a player, um, but um, uh, he played uh, a major game today, and uh, even in training. Uh, he's in a good form, and uh, he deserved to play. Um, for us was uh, quite um, um, normal to put him inside um, um, this game because of uh, Kapi's uh, yellow cards, and I think he, he made a, a really, really good job. Um, um, I didn't have the feeling that he was nervous. So really, like, like uh, like an old guy, he played uh, his first uh, game uh, from the beginning, and uh, yeah, I'm, I'm happy about his progress. And um, uh, today we, we put a lot of young players inside, and uh, we ha-, we had a really offense team from the beginning because we wanted to win this game. Um, but I think in general we were very good connected today, uh, and uh, a strong commitment inside the team. You feel this uh, outside the pitch and, and on the pitch, and um, uh, we had also good balance. The oldies, let's say the oldies, uh, they uh, play today Jędza, Joe, Mladen, Wszołek, uh, um, even Slishy, I, I count him as an oldie. Uh, really, really good game, and uh, we had a good balance in general. Um, and it's also normal uh, if you play away against a team like Zagłębie Lubin, which is a good team for me with a very good individual player, uh, that uh, it's not possible to play ninety minute uh, um, possession over, I don't know, over sixty-five, seventy percent. It wasn't possible. Um, and a very important win, and I'm happy again. Uh, I'm proud of the team, about the progress, and uh, now it's, it's time for rest and for focusing on the next game at home.
Kolejne zwycięstwo, kolejne zasłużone zwycięstwo, tak jak pan mówi, ale ten stracony gol, który wprowadza pewną nerwowość, tak samo jak w meczu z Koroną Kielce wtedy były dwa. Jak pan do tego podchodzi, jak, jak pan to traktuje, czy, czy postrzega pan to jako problem?
Going, uh, trust in process, um, hard training and, uh, focusing, uh, and uh, this is this is the way, uh, our way, and uh, we will. Uh, um, we will go this way, one way. Uh, I, I don't compare this game to uh, other games. Um, as I said, uh, I think we played uh, all in a, be a better, better game and uh, better style. And uh, we played against Zagłębie Lubin, which is a good team. I, I, we had respect. Uh, we watched them. Mm, last game they won away against Śląsk Wrocław three zero. So uh, we were fully aware that uh, our plan will work out, but that also the opponent has quality, and so we have to take this in account. Um, that's, that's, that's it. So.
Dobry wieczór. No na pewno zagraliśmy dzisiaj mecz z drużyną, która jest w bardzo dobrej dyspozycji, drużyną, która ma zawodników o określonych, wysokich umiejętnościach piłkarskich i to też było widać na boisku. Na pewno chcąc osiągnąć korzystny wynik z Legią, no trzeba zagrać na maksimum swoich możliwości, umiejętności i nie można też tracić w tak prosty sposób bramek, no bo trzeba przyznać, że te bramki straciliśmy bardzo prosto. Na pewno w pierwszej połowie nie graliśmy dobrze, mieliśmy problem z utrzymaniem się przy piłce, mieliśmy problem z konstruowaniem akcji, począwszy od linii defensywnej poprzez kolejne formacje. Natomiast druga połowa pokazała, że potrafimy dobrze grać w piłkę, że potrafimy Grać jak równy z równymi, no gdyby nie ta druga bramka, no to dzisiaj mielibyśmy przynajmniej remis, także mogę pochwalić drużynę za drugą połowę, natomiast no, ta pierwsza połowa no nie była taka, jaką chcieliśmy zagrać. Tak jak powiedziałem, zagraliśmy z dobrą drużyną, która jest w dobrej dyspozycji i to jest jedyne wytłumaczenie, że ta pierwsza połowa no, nie była taka, jak, jak sobie ją wyobrażaliśmy. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Czy mają Państwo pytania?
Witam, panie trenerze, Mateusz Stuf, radiogol kropka p l. Panie trenerze, mam takie pytanie, może nietypowe w kontekście dzisiejszego wyniku, ale ważne. Czy widzi trener potencjał na coś więcej niż tylko utrzymanie? Bo tak jak trener sam przyznał, w drugiej połowie gra Zagłębia wyglądała naprawdę dobrze.
Proszę pana, no w tej chwili sytuacja jest klarowna, jasna. Gramy o utrzymanie, tak? Ja zawsze widzę w drużynie większy potencjał niż, niż zajmuje miejsce w tabeli i też na to liczę, że jeżeli ta sytuacja będzie klarowniejsza, jeżeli chodzi o miejsce w tabeli, to też myślę, ta presja, to obciążenie też będzie mniejsze i zawodnicy częściej będą mogli pokazywać pełnię swoich umiejętności.
Też chciałbym dopytać, na jakich pozycjach może trener, nie konkretnie o transfery, ale gdzie szukałby może takich ewentualnych poprawek w kontekście następnych spotkań?
Ja nie wiem, czy to jest, wie pan, temat na konferencję prasową. Porozmawiajmy o meczu, o konkretnych sytuacjach, o konkretnych interwencjach. To jest szerszy temat, który no, musiałbym dłużej tu poruszyć.
Jasne, rozumiem. Dziękuję.
Dziękuję.
Dobry wieczór, panie trenerze. Robert Radczak, Radio Wrocław. Chciałem zapytać o to, z czego w pana ocenie mogła wynikać taka pewna zachowawczość w grze Zagłębia w pierwszej połowie? Czy po prostu po stracie kolejnych goli, no już wiadomo było, że gorzej być nie może i Zagłębie odważniej poszło do przodu, czy może presja pierwszego meczu u siebie po dobrym występie derbowym, gdzie by pan widział po prostu przyczyny?
Może tak być, wie pan, może tak być, że wszystkiego po trochę na pewno. Ja jak gdyby biorę pod uwagę głównie to, co wydarzyło się na boisku i mówię to z pełnym przekonaniem, bo tak też już analizowaliśmy na gorąco, że no zabrakło nam takiego rozegrania w formacjach tych defensywnych, kiedy zawodnicy Legii próbowali czy presowali nas, to zbyt często graliśmy długim podaniem, zbyt szybko wznawialiśmy piłkę z pięciu metrów, nie krótkimi podaniami, tylko wybijaliśmy w przód i przez to traciliśmy kontrolę nad grą, nad piłką.
Ale bywało też, zwłaszcza w pierwszej połowie, kilka takich sytuacji, w których aż prosiłoby zagrać piłkę do przodu, natomiast pańscy zawodnicy zbyt często rozgrywali albo w poprzek, albo do tyłu.
No może to jest spowodowane presją. Ja na pewno nie kazałem im grać piłek do tyłu, tylko założenie było takie, żeby grać za linię obrony Legii, bo widzieliśmy też, jak Legia straciła bramki <clears throat> z Koroną. No jedna taka akcja pojawiła się, czy dwie w pierwszej połowie, gdzie Kacper Chodyna uderzył po podaniu Łakomca, jak również Starzyński podał piłkę do Bohara, ten nie udało mu się minąć w pojedynku jeden na jeden Wszołka, więc jakieś tam powiedzmy zalążki czy akcje były, ale tego było zdecydowanie za mało.
Przed Zagłębiem teraz mecz z Piastem na własnym boisku. No i tutaj dla pana to też chyba będzie spotkanie z takim pewnym rodzajem bagażu emocjonalnego chyba po tylu latach gry w Gliwicach, czy już raczej...
Wie pan, no na pewno, na pewno w końcu spędziłem tam długi czas, spędziłem tam, yy, przeżyłem piękne chwile. Przyjeżdża drużyna, która też gra o utrzymanie, my gramy o utrzymanie, więc no na pewno będzie to taki emocjonalny mecz.
No a czego spodziewa się pan po tym spotkaniu, jeśli chodzi o grę Zagłębia? Czy bardziej takiej wyrachowanej gry, czy raczej...
Ja, ja dzisiaj, wie pan co, ja jestem w tej chwili myślami przy meczu z Legią Warszawa, jeszcze nie myślę o tym meczu, także skupmy się na tym spotkaniu.
Oczywiście. Dziękuję.
Antoni Bugajski, Przegląd Sportowy. Dobry wieczór panu. Chciałem zapytać o Arkadiusza Woźniaka. Trochę pan zaskoczył może niektórych tym, że zagrał dzisiaj. Czy to była jakaś taka decyzja w ostatniej chwili, czy mająca właśnie ten element zaskoczenia? Wydawało się, że jednak tam Mateusz Grzybek wystąpi w sytuacji, kiedy może grać.
Dobrze, że pan zadał to pytanie, bo tu trzeba pewne kwestie wyjaśnić. Tak, Bartolewski wiadomo zawieszony za kartki. Uri, tak jak my go nazywamy w skrócie, yy, uraz na ostatnim treningu przed meczem, tak, lewy obrońca. Grzybek yy, treningi podjął w czwartek po infekcji wskazującej jej na grypę, więc miałem go w obwodzie, żeby po prostu, jeżeli coś się wydarzy, generalnie nie powinno go być w ekipie. No i pozostał jako lewy obrońca nienominalny, tak? Arek Woźniak, oczywiście można było przestawiać Chłódkę na lewą obronę, Chodynę na prawą obronę, ale uznaliśmy, że to będzie, patrząc na to, jak Arek spisywał się w meczach kontrolnych i jak na treningu, najlepsze rozwiązanie. Natomiast no, trafił na też bardzo dobrego piłkarza typu Paweł Wszołek, tak? Także nie tyle ja zaskoczyłem, co życie mnie do tego zmusiło.
Ale właśnie był pan trochę rozczarowany tym, jak, jak sobie nie radził jednak z Wszołkiem w pierwszej połowie.
Zostawmy, ja powiedziałem w szatni, że przegrywamy wszyscy i wygrywamy też wszyscy. No nie, nikt nie mówił po tamtym meczu, że wygrali ci, co zdobyli bramki. Tak samo dzisiaj nie szukamy winnych wśród tych, którzy brali udział przy utracie bramek.
Czy mają Państwo jeszcze jakieś pytania?
Dobry wieczór, panie trenerze. Obejmuje pan Zagłębie. W pierwszym meczu jedzie pan do lokalnego rywala, rywala i ogrywa go pan trzy zero, grając jeszcze w dziesiątkę. I dzisiaj w drugiej połowie Zagłębie również pokazało, że potrafi bardzo dobrze grać w piłkę, a objął pan drużynę, która znajdowała się i znajduje się jeszcze w takiej no, dosyć trudnej sytuacji. Czy pana zdaniem ten impas Zagłębie ma już za sobą i już będzie tylko lepiej?
No, wie pan, jeżeli to jest koniec pytania, tak?
I jeszcze chciałem zapytać o jak pan ocenił indywidualny występ Ławniczaka w kontekście właśnie też straconej pierwszej bramki.
Yy, trzyma yy, impas za sobą, no ja mam nadzieję, jestem przekonany, patrząc jak drużyna się prezentuje na treningach, jak się zaprezentowała w tych dwóch meczach, tak jak pan powiedział, dzisiaj w drugiej połowie, to jestem przekonany, że tak. Natomiast yy, Ławniczak, no to był pojedynek, wie pan, biegowy, gdzie Aleks stracił pół zęba, żeby sprawa była jasna. Sędzia uznał, że nie było faulu. Jest tam zdecydowany ruch, oczywiście bardzo taki poprawnie ułożony i uczciwy Aleks się nie przewrócił, bo w momencie, kiedy było to dotknięcie czy uderzenie, gdzie stracił zęba, gdyby się przewrócił, to jest faul i nie ma dyskusji. Więc y, patrzenie zero-jedynkowo, że ktoś był przy utracie bramki, no to nie do końca też y, często jest sprawiedliwe. Nie? Ja patrzę na to trochę inaczej, bo tak jak mówię, być może zawodnik bardziej taki wyrachowany, większy cwaniak, to by się po prostu przewrócił i sędzia nie miałby możliwości niepodyktowania rzutu wolnego. Sędzia uznał, że nie było faulu.
Czy mają Państwo jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, panie trenerze, bardzo
Dziękuję.